Wszystko od wczoraj, wszystko od dzisiaj i wszystko od jutra krąży w naszym świecie, na naszej ziemi, w naszej sieci, na telefonie komórkowym, w internecie. Ten tutaj, po naszej stronie, w naszym życiu, online, w związku teraz i tutaj ty i ja zaczęliśmy bez pośpiechu od zera tej długiej drogi razem, jak chcesz. Będziemy wzrastać razem w nowej erze komunikacji w krainie jutra dzięki doświadczeniu i wiedzy ludzi wczorajszych z geniuszami dzisiejszego życia, które musieliśmy dzisiaj przeżyć. Nasz zestaw scen, nasz zestaw gotowy, wszystko przygotowane dla Ciebie, światła, kamera, akcja, jesteśmy w powietrzu. Cześć, jak się masz? Witamy w naszej przestrzeni internetowej ten tutaj. Po naszej stronie, w naszym życiu, online. W związku teraz i tutaj ty i ja zaczęliśmy bez pośpiechu od zera tej długiej drogi razem, jak chcesz, stopniowo zaczynamy, bez pośpiechu, czas mój i twój. Nie spiesz się, najlepszą rzeczą, jaką mogę ci powiedzieć, jeśli nie możesz teraz, jest to, że łączysz się tutaj później lub w innym czasie. Gdy nie masz już nic ważniejszego do roboty i możesz spędzić trochę czasu w fajnym połączeniu, dobry czas z wiadomościami lub komunikacją, dzięki czemu możesz cieszyć się czasem. Zapomnij o sprawdzaniu telefonu komórkowego, poczty, e-mail lub tabletu przez cały czas, jakby brakowało ci energii bez baterii, kiedy nie wydarzy się nic. Co możesz rozwiązać lub zmienić na te minuty bez połączenia? Nasz zestaw scen, nasz zestaw gotowy, wszystko przygotowane dla Ciebie, światła, kamera, akcja, jesteśmy w powietrzu. Kiedy zamierzasz rozpocząć nowy związek, weź go powoli. Jeśli prowadzisz dużo, wiele pięknych rzeczy w związku, musisz żyć i cieszyć się nimi stopniowo. Ponieważ jeśli zawsze robisz to samo lub nie robisz nic pięknego, związek ten może mieć mało czasu na życie. Z upływem czasu będziesz pamiętać piękne wspomnienia swojego ludu i pierwsze doświadczenia.
które już żyły w środku, życie toczy się dalej. Ciesz się, gdy tylko możesz, najlepsze chwile życia, swoje najlepsze życie teraz, krok po kroku, bez pośpiechu. Zasługujesz na to, aby najpierw przemyśleć i pomyśleć o sobie, a twój czas zasługuje na dobrą zabawę z przyjaciółmi, ze swoim partnerem, w szkole, na uniwersytecie, w pracy, na imprezie. Aby podróżować w tym życiu, musisz zacząć od dołu, być może od zera i podążać ścieżką. Żyj chwilą i ciesz się bez pośpiechu wszystkim, co życie może ci zaoferować. Ten czas, kiedy jesteśmy razem, zależy głównie od ciebie, ponieważ jesteś najważniejszą osobą na świecie. Jeśli, jeśli ty w świecie internetowym jesteś najważniejszą osobą, możesz wyrazić swoją opinię, dać rekomendacje lub interakcję, podając swój punkt widzenia. Zobacz, co widzisz, możesz słuchać wokół siebie, także w internecie i łączyć się tam, gdzie chcesz, kiedy chcesz. Wszystko od wczoraj, wszystko od dzisiaj i wszystko od jutra krąży w naszej przestrzeni, na naszej ziemi, w naszej sieci, na telefonie komórkowym, w internecie. Jesteśmy w najlepszej chwili. Dzień mija, ale nadchodzi noc, świat się zmienia, a wspomnienia, które żyły lata temu, wydają się tak bliskie jak wspomnienia z wczoraj, wasze piękne wspomnienia z dnia dzisiejszego. Świat się zmienia, jutro nadejdzie, dni i lata mijają bardzo szybko, z najlepszym sobą, z najgorszym sobą i ciesz się, gdy tylko możesz, najlepsze chwile życia, twoje najlepsze życie teraz. Tak, tak, iFORTu, iFORTu, powoli śpiesz najlepszy dźwięk właśnie dla ciebie, jesteś mną. Ponieważ zasługujesz na życie teraz wszystkimi dobrymi momentami życia, świat się kręci, to się nie kończy, zanim byłeś bardziej dziecinny. A teraz zawsze jesteś młody z pięknymi wspomnieniami swojego ludu i pierwszymi doświadczeniami, które już żyły w środku, życie toczy się dalej.